Transkrypcja sławnych tytułów filmowych na scenę, wzmocnienie pozycji Międzynarodowego Festiwalu Gombrowiczowskiego, rozszerzenie współpracy z instytucjami kultury. To tylko niektóre punkty koncepcji funkcjonowania Teatru Powszechnego w Radomiu, które zaproponowała nowa dyrektorka radomskiej sceny. Od 1 września stanowisko dyrektora Radomskiego Teatru pełni Małgorzata Potocka.
Są na pewno te dziedziny, te kierunki, które chcielibyśmy wzmacniać w naszym radomskim teatrze i takie właśnie zadania chciałbym postawić przed panią dyrektor Małgorzatą Potocką. Przede wszystkim interesuje mnie promocja radomskiego teatru, interesuje mnie promocja radomskiej kultury i promocja naszego miasta poprzez teatr. Ważna rzecz, którą widzę w najbliższej perspektywie, to również odświeżenie i nowa formuła Festiwalu Gombrowiczowskiego. To naprawdę wydarzenie kulturalne, które jest bardzo ważne dla naszego teatru i bardzo ważne dla naszego miasta.
Nowa dyrektorka radomskiej sceny podczas odbierania powołania opowiedziała o swoich planach na najbliższe 3 lata.
Chcę, żeby ten teatr oczywiście nadal był teatrem powszechnym, teatrem popularnym, teatrem, który ma swojego widza i który uwodzi nowego widza, który bardzo współpracuje i rozszerza swój zasięg edukacyjny do szkół. Liczę na sztuki klasyczne, na ściąganie tutaj znanych nazwiska reżyserów, na to, żeby przede wszystkim nasz teatr również jeździł i grał w innych teatrach.
Jak mówi Małgorzata Potocka, liczy na współpracę ze szkołami i instytucjami kulturalnymi w mieście i regionie. Zależy jej także na Międzynarodowym Festiwalu Gombrowiczowskim.
Zależy mi bardzo na festiwalu gombrowiczowskim, a myśląc o nim, wiadomo, że zmiana formuły, czy rozszerzenie tej formuły będzie polegało na tym, że chciałabym wpisać go w sieć festiwali międzynarodowych.
Szczegółowy program kadencyjny działania Teatru Powszechnego w Radomiu od 1 września 2019 roku do 31 sierpnia 2022 roku przygotowany przez Małgorzatę Potocką znajduje się na stronie internetowej teatru.